Amor, no.
Ale on się z przodu złamał?
A nie kurwa z tyłu!
To robi złośliwie?
Nie, już tutaj tracił grunt, wiesz?
Dobra! Stój! Stój! Nie, nie, nie napierdalaj!
Podczepicie już czy nie?
Nie napierdalaj, ja sobie wyciągarkę do ciebie zaczepię. Wyluzuj się.
No to trzeba było mówić.
No kurwa, no.
O ja pierdolę. Siema, mamy piątek, piętnastego grudnia, jesteśmy na właśnie na Roztoczu. Godzina dwudziesta pierwsza i jedziemy na nocne manewry razem, razem z naszą ekipą.
Ja tu, osta- ja tu ostatnio dojechałem od tej strony, dotąd, nie? Już pchałem tyle śniegu przed sobą, że nie dałem rady to wyżej wyjechać. I zawróciłem.
Dzisiaj przecieracie śmaki.
A tu sprzęgłem daje, czy?
Ja to starym jeszcze.
A to starym.
Z poprzedniego wyjazdu.
A, okej.
Bo się, bo się spaliło wszystko.
No.
Sprzęgło, wysprzęglik, wszystko.
Popatrz, ja tu
Jak Kubuś?
Dobrze, że oni jadą przede mną, bo oni mają tą samą, ten sam prześwit co ja i oni zgarną ten śnieg, wtedy ja mogę jechać.
Ale my chyba wyżej jesteśmy.
Mamy tu jakiś problem na trasie, idziemy go rozwiązać. Jesteśmy gdzieś w roztoczańskim lesie. Nie powiem, że było tu łatwo i przyjemnie, bo trzeba się nabiegać.
Czekamy na gwiazdę.
O, wypuścili mnie, powiedzieli, że nie podjedziecie, to poszedłem.
Ja się zepsułem. Telefon zgubiłem. Ale znalazłem.
I to wy tak staliście tam długo.
Tak, tak, tak. No przeze mnie jak zawsze. No ale wiesz, no.
A my stanęliśmy, zawróciliśmy. Jadą i nie jadą, jadą i nie jadą, dobra, idę.
No i to widzisz, żadna awaria gruza. Po prostu debilizm, nie?
No i wszystko jasne, cała tej, cały problem polegał na tym, że zgubił telefon. Jedziemy, Stefan Kot telefon zgubił. To znaczy już znalazł, ale dlatego staliśmy, bo on zgubił telefon tam przed podjazdem. Jedziemy.
Ja nie chciałem was po prostu już pierwszego, pierwszego dnia straszyć, nie?
No.
I sobie myślę, ułożę wam taką, która będzie taka kurwa do przejazdu, nie?
No.
Na rozgrzewkę.
No ale to jest rozgrzewkowa, czyż nie? Czyż to jest... Czy to jest już tak wpierdolone na...
Nie, nie, nie. To jest To, To jest dopiero taki,
To jeszcze nie jest dzik. To jeszcze nie dzik.
Dziki będą takie, że wpadasz przodem i cię nie ma, nie?
wiesz. Jutro będzie dzik, dlatego mam jeepa, nie? Ale dzisiaj to jest taki zapozna...
Że ogólnie z liną jedziesz tak, cały czas.
To jest zap... zapos... Liny w ogóle nie trzeba jutro chować. To jest na razie zapozna... zapoznawcza trasa. Jedź tym rebrem stąd, jazda!
Coś się leje! Tylko lepiej jak tu większy wjeżdża. Już dosyć.
Dawaj, tylko cofnij trochę i ogniem pójdziesz.
Nagrywasz?
No.
To czekaj, rozpęd bym wziął, bo
Nagrywasz, to jadę.
To to tam jest źle?
Tam, pod górę.
Bo oni coś mówią przez radio, że to jest chujowo.
Stoimy, stoimy na krzyżówce, to w lewo. Idzie w prawo, na asfalcie w prawo. Później w lewo, asfaltem.
To ja już kurwa nie wiem.
Bo asfalt tylko w lewo prowadzi. Na krzyżówce głównej w prawo.
Na krzyżówce głównej w prawo, no czyli tutaj, tak?
Tak by pasowało.
Wspomnieć, że jak wy wyjeżdżaliście, my mieliśmy tutaj trzydzieści kilometrów i letnie opony z tyłu, nie?
Tak, tak, tak.
Dogoniliśmy was, także...
E, powiem tak, ta, pamiętacie jak marzyłem o tym, żeby się przejechać w W R C, nie?
Piękny
Już nie chcę, siedziałem z boku pięć minut, już mam kolejne marzenie z życia wykreślone, nie?
Nie to.
Nawigacja sama wyznacza trasy, które widzi w Google.
Tak?
Tak. A czerwona nitka to jest nitka oznaczona przez Wojtka. Czy prosto, czy w prawo, czy
Prowadzi mi najebany Patryk, więc...
Spoko. Bo temat jest taki, że ja nigdy tędy nie jechałem.
A, czyli jedziemy w prawo.
Najwidoczniej tak.
Zastanawiam, czy będzie trzeba się pierdolić bardziej.
Najgorsze dwadzieścia metrów, a potem dalej byłoby spoko, no i...
Dawaj windę do słupa.
I tak żeś się kurwa zatrzymał.
Dawaj windę do słupa.
Nie no, spoko.
Nie.
Ty, Adrian, niech się cofną z dwadzieścia metrów, kurwa, i pojademy.
Kuba! Po co?
No, kurwa, no na pięć razy i pojedziesz, no po co winda? Ja No człowieku, to masz tu prześwit, kurwa, pół metra, stary.
Gdzie, no zobacz, kurwa. Tak, kurwa.
Dawaj, na trzy, na trzy razy pojedziesz.
Ja się mogę przyjechać do słupa i przejadę.
Siadaj za kierownicę, popchnę cię, kurwa.
Dobra.
Yy, pośpiesz, bo nie widzę. Dalej, dalej lewą. Dalej lewą. To taka... No i przed górką musisz wyskoczyć, nie?
Tam już koniec lewej.
Bo od razu na prawo chyba tam gdzieś... Nie, słupek tam masz.
No dobra, dlaczego wy chcecie tutaj wyskakiwać? Co, co tu jest?
No patrz tu, kurwa, lewo.
No. No przecież pójdziesz tu normalnie środkiem.
Co tu jest? Skoda bez lifta.
No i co?
Jedzie, dopóki nie wisi. Dobra, inaczej. Alex przetestuje.
Dokładnie.
Robicie to wiarą.
Kurwa, no teraz tu jest kurwa taki lajcik, że ja śpierdolę.
No.
Ja sobie mówię, że w paru miejscach ci ludzie staną tymi y, ośkami, a teraz kurwa...
No Ja stanąłem.
Tak? Gdzie?
No, na takim podjeździe.
Tak?
No pod górę musiałem.
Się wydarzyło.
No i jest fajnie, w końcu coś się dzieje, bo... Ej, ja już, ja już wiesz co? Ja już się bałem, bo to miała być taka trasa na, wiesz, przyjechaliście, nie chciałem wam dać nic ciężkiego, myślę, kurwa, ludzie wypompowani. To przejedziemy się w ogóle po terenie, zobaczymy, co się dzieje, nie?
Ja to się chciałem już nachlać dawno, więc...
No, ja wiem, ale wiesz, nie chciałem was tutaj od razu gryźć w gruby teren, nie? Co się dzieje, nie?
Aj chuj, dobra.
I dobre jest.
Się wydarzyło.
No i mamy?
No!
Dawaj, hopy, dawaj! Raz! Raz!
Rzuć jedynkę, ale!
Raz! Raz!
Ja do tyłu, do tyłu trochę.
Dawaj!
Trzymaj! On to już wisi.
Nie, on wisi.
Gdzieś ty wjechał, chłopie.
Dalej!
Dalej, tak, dobrze.
Bo na ręcznym jechał. Nie, no poważnie idzie ten golf
Patrz, patrz, patrz.
Pod górkę na wstecz.
Nie to co Passat, nie?
Nie to co Passat i spojrzał na Korteza.
Jeszcze was, jeszcze was Passat zadziwi.
Śmiechom nie było końca, no.
Pojedzie w końcu Passat, to nas zadziwi.
E, sprzedam tanio, ktoś chce?
Dobra, uwaga! Santa Ruina teraz wjeżdża, dobra.
Można, można!
O! O! Gdzie jest Roman?
A miał nie wypaść! Siedzi! A miał nie wypaść!
No prawie, prawie.
Dobra, tyle by było.
Pchajcie go, pchajcie.
Mamy, mamy. Hej, pchamy go.
Rękę to przepchamy, no.
Dobra, uwaga.
Do przodu!
Trzy, cztery, dawaj! O kur... Nie da rady! Nie da rady!
Dawaj golfa!
Dobra, Kuba, dawaj!
Nocne manewry mają to do siebie, że nie wiadomo, kiedy coś się wydarzy. Miała być prosta, łatwa traska na wieczór, a tu się okazuje, że trochę walczymy już. Każde jedno auto staje, przyciągamy się. Zobaczymy, kiedy dojedziemy.
Się wziął za łopata, a nie za kamera.
A gdzie ty byłeś przez ostatnie pół godziny?
Przez ostatnie pół godziny Jerzyk był czterysta metrów dalej, żeby przeorać wam pole, ale niestety wam się nie udało, no.
Eee, jak po swojej. Te też.
Olek, co ty masz?
E, to jest mój zderzaczek. Znaczy pół zderzaczka. Tylko trzeba go tak włożyć, żeby wszystko nie upierdolić.
To może być wyzwanie. Ej, to wrzuć na ten, na bagażnik do mnie.
Tak?
No,
Zajebiście.
O ja pierdolę, czekaj jak dojdę do niej.
No za, za grube to jest. Kurwa.
Kuba!
Bo kinetyka nie mam.
Tu nie wolno parkować!
Kurwa, to ty lepiej tutaj śniegu naładował. I wszedł Kortas tutaj, kurwa, pomógł, a nie.
Nie mogę, nagrywam.
To robi złośliwie?
<laughs> Nie, już tutaj tracił grunt, wiesz?
Dobra! Stój! Stój! Nie, nie, nie napierdalaj!
Podczepicie już czy nie?
Nie napierdalaj, ja sobie ciągarkę do ciebie zaczepię. Wyluzuj się.
To trzeba mówić.
No kurwa, no.
O ja pierdolę.
Jak zakopał się srebrny Peugeot.
No.
I wtedy Kortas mnie zapytał, dlaczego nie pojechałem tam pandą, a ja jak pizda pojechałem bokiem lżejszą drogą.
Tak.
Tak, tak, tak.
Więcej.
Prawą
I to
Tutaj, tutaj widzowie
stroną.
było, to był, to był pierwszy przejazd.
dostaniecie przebitkę z tego. Tu będzie przebitka w prawym górnym
Prawą stroną pojechaliśmy
Tak, możecie
rogu.
wtedy, no.
dostać przebitkę.
Jak mogłeś? Jak mogłeś to zrobić?
Musiałem. Przepraszam, musiałem. Dostać przebitkę dokładnie z tego momentu, natomiast tym razem nie przepuszczę tej okazji.
Tak.
<laughs> To był pierwszy i ostatni raz.
No, tylko to nie kinetyk, nie?
No jasne. Weź tak na wszelki.
To nie kinetyk. Oj, zerwana.
Nie kinetyk.
Przynajmniej to już nie będzie wyścig wyciągarek teraz.
No wiesz co, za Wisła?
Kuba dzwoni, o to samo pyta.
Nie, tu nie ma Wisły.
Co się stało?
No, to nie Wisła.
To nie Wisła, kolega chciał poprowadzić, no i zobacz, jakie są rezultaty.
Nie, Zostawiam.
tak?
Ale niewiele brakło.
No i udało się. Prawie. Poza tym my też chcemy być sławni i też chcemy, żeby nas gol wyciągnął, bo to jest...
Dobra, jedziemy!
Nie, teraz beta, nie?
O! Z Rafałem? Tak. I puśćcie betę przodem.
Pełna pizza!
O nie, ludzie! Miał stanąć! Miał stanąć! Proszę! Proszę! O kurwie no! Na co my czekaliśmy?
A myśmy przyszli specjalnie poszczyżyć, kurwa, aż się zakopię, zakopię.
Mieliśmy go wyłamać z błota.
Przejdziemy tu. Tylko że niepotrzebnie stanąłeś, bo możesz teraz nie złapać trakcji.
Nie, wiesz co, wiesz, zniosło.
Dobrze radzimy. Co się stało temu misiu?
Amortyzator się urwał.
To jest adaptacyjne zawieszenie.
Ale jest spoko, dojedzie, kurwa.
Ale w bagażniku mam drugi, to trzeba go przespawać.
Kurwa, akurat nie wziąłem, no.
W niedzielę akurat znajdziesz
Lepszego miejsca
No Wojtek spawarki nie ma.
Dawaj, kurwa, jedź. My cię popchniemy.
Co tam takiego było, że tak przypierdoliłem?
Adrian, na jednej półosi też pojedziesz, kurwa, spokojnie.
Ty, ty powinieneś, kurwa, przemówienia motywacyjne robić.
Na pogrzebach.
No, kurwa, aż chciałem umierać.
Dawaj, jedź, kurwa.
Pamiętaj.
Generalnie Beetle stracił amortyzator, ostatnie dwa kilometry walki.
I w lewo, w lewo od razu!
Zaraz on strzeli i kurwa będzie pizda, więc wolę, żeby ktoś mnie pociągnął delikatnie.
Ty, ale co to za różnica, czy pojedziesz, czy, czy, czy cię ktoś pociągnie?
Że zaraz będę kurwa szorował kurwa płytą i całym zespołem zawieszenia prawą stroną.
I tak już szorujesz.
Nie szorujesz.
A przynajmniej jest ułożone w swoim miejscu.
Nie jest Patryk ułożony, zobacz kurwa jak to wygląda.
Na pocieszenie masz już z górki.
Ale teraz lepiej
Ale to chcesz naprostować?
Złamał. Nie, złamał się w połowie.
A
A może?
On się z przodu złamał?
A nie kurwa z tyłu!
Po co te nerwy?
Bo można!
Się psuje.
Nie wiem, czy u góry,
No tu kurwa na dole, zobacz.
No. Kto to kurwa spawał?
Ja kurwa spawałem.
No kurwa gorzej już nie będzie.
Zauważy, ja mam drugi amortyzator w bagażniku, bo potrzebuję spawarkę.
No.
No ale
Czyli jak, potrzebuję spawarkę, żeby co?
Czyli teoretycznie drugi,
tak.
Tak.
am... drugi akumulator.
On jest przedłużany.
No dobra, no ale jak wyciągniesz amortyzator, stawisz nowy, no to nie trzeba ci spawarki.
No to będzie kurwa...
No to trudno, ale dojedziesz, nie? Bez spawarki.
No. Nie.
Musisz być dłuższy.
Wiesz, jak będzie wyglądał? Źle.
A, obciach, nie? Na dole dojedzie taki krzywy.
Bo, teraz, bo teraz prosto jedzie akurat.
Czy teraz to i tak go wątpię, czy będę tu wymieniał, nie?
No właśnie.
Pamiętaj, co nie dojedzie, to to wygląda.